Także no witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was widzowie witam w serii na Boćkowie. Następnie tego materiału, drogi widzu, zapraszam cię tutaj do zostawienia tam na dole łapeczki w górę, także od razu jak wbija, zostaw coś po sobie, czyli to mówię, łapeczkę w górę na zasięgu musi zostawić, subskrypcję oczywiście na kanale, ten kto nie subskrybuje kanału, zostaw mordeczko subika, bo za niedługo no, w nowym farmingu będą nowe odcinki z farminga, to ruszy taka jakby tutaj tabela, na której będzie wyświetlać się dziesięć ostatnich subskrybentów kanału, także jeżeli chcesz już tam się znaleźć, to musisz w tym momencie stawić subika na kanale, napisać tutaj, napisać tutaj hashtag, hashtag hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag Ursus, ja ci oczywiście przypnę serduszko. Eee, no i przypominam widzowie, ten kto jeszcze go nie ma na grupie na Facebooku, nie? Szwagry Pipcia, macie link w opisie, także zapraszam bardzo serdecznie, kogo tam nie ma, bo lecimy teraz po cztery tysiące członków. A i także lecimy po trzydzieści dwa tysiące subików na naszym kanale, nie? E, poprzedni odcinek widzowie zakończył się tak, że ogólnie żeśmy tutaj wam prezentowali to pole, które, które żeśmy kupili z owsem. E, jak widzicie, ten hektar ogromny tutaj pola owsa.
I... Ja, migranci gonią mnie, kurwa, kapuśka mnie goni z miotłą.
Już, ale wzięli tych emigrantów czy nie? Bo tam widzowie imigranci byli na poprzednim odcinku, to żeście widzieli, nie?
Eee, słuchaj, do kabarety wszyscy, wszyscy nie weszli i została, dwie, dwie kapuśki zostało, kurwa, dwie kapa.
A, dwie babki to zostały, wiem, takie babki z tą, z patykiem, nie?
A, tak. No, po osiemdziesiątce zostały, nie wiem po co oni tam czekają.
No. To, to od razu, słuchaj, to od razu się możesz przywitać.
Ty, stopka.
To jest stopkę zapakuj mi na pługi.
No, bo została, kurwa, czekaj, bo kolizję, kurwa, stary odbije.
Kurwa, kakulizję, no to robił tak, ja.
Stary, takie kurwa szpece robili, kurwa, w powietrzu będzie, ale dobra.
No chyba, że zamontujesz na tamtego swojego pługa. Spróbuj tam do swojego pługa zamontować.
Czekaj, a tu... Kurwa, jak mi rzuca, chłopie, ciężko. To powiem ci, słuchaj, bo wysnęło w tę pogodę. Gdzie to postawi? Tutaj gdzie postawi, tak? Gdzie, gdzie to postawi?
No spróbuj na, na któryś z tych pługów dać, tutaj ciekawe czy będzie u ciebie. O! No to na swoim pługu zawiesisz.
Ale tam tak zostało jeszcze, tam w to znalazłem w krzakach, tam yy, ku naszej biedze, ale zostały jeszcze dwie.
Ale... Dobra, a tam traktor stoi? Yy, pana tatka.
Stoi, tam kluczyki wziąłem, bo tam ktoś chciał siadać, kurwa, do tego.
Dobra, no to słuchaj, jak masz kluczyki, to potem tak, my wrócimy, ja wrócę z torem, nie?
Do tego, tego.
Yy, znaczy wrócimy na tego, to ja potem pojadę chyba Bizon potem kosi, ty wrócisz trzydziestką na gospodarstwo, dobra?
Mm, to dobra, to, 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 to brać tę stawę trzeba brać i na gospę jechać, nie będziemy orać dzisiaj.
No. No tak, no, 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 no dzisiaj nie, w sumie ci powiem tak, jedno pole żeśmy z rzepaku zaorali, a od razu możesz przywitać się z widzami, nie?
No, witam serdecznie w dzisiejszym live i dzisiejszym odcinku. Na, na Boćkowie, kolejnym odcinku już, sto dwudziestym pierwszym.
Mm. No, także witam bardzo serdecznie, widzowie, wsiadamy oczywiście do Ursusa, nie przedłużamy, widzowie, wracamy z pola Ursusami.
Patrz.
Znaczy ja wracam Ursusem, a wracam Zetorem, nie?
Bo, bo ostatnio wtedy, co zjeżdżaliśmy, oglądaliśmy te pola, co tam Mietkowski pokazywał chyba ostatnio, zjechaliśmy tutaj właśnie z tej orki i pokazać tam owiec wam.
Tak, no i tutaj właśnie byśmy pole, pole pokazywali, co z owcem, dlatego właśnie zaczynamy z tego samego miejsca, nie? Eee, widzowie, jeszcze mam dzisiaj, widzowie, dla, dla was taką małą niespodziankę, jeżeli widzowie jeszcze to oglądacie, nie?
Kurwa. Czekaj, stój, stój, stój.
No na pewno, bo dopiero początek jest, no.
Stój, stój, kurwa, węże stary nie podpiera, ja stary bez węży jadę.
To podepnie węże, ja wracam, nie? Eee, widzowie, mam taką dzisiaj dla was małą niespodziankę, jeżeli widzowie No teraz, po, po tym dzisiejszym odcinkiem będzie dużo łapeczek w górę. E, nie wiem, bo tam widzowie, jak ten odcinek wrzucimy gdzieś do dwunastej godziny, e, to widzowie o piętnastej wlatuje kolejny odcinek. Tak widzowie, dobrze słyszycie, kolejny odcinek, e, tym razem widzowie serii Bracia Polskiej Farmie. Będzie to widzowie największy, najlepszy odcinek e, dotychczas, który był, e, bo będzie możliwy widzowie albo zakończenie serii, ale to mówię, na razie was nie będę tutaj, wiecie, informował, co będzie w odcinku, musicie pooglądać go na pewno, ale mówię widzowie, dzisiaj na kanał wlatuje kolejny jeszcze odcinek, na tym zostawcie już łapeczkę, bo musi widzowie łapeczka być i wyczekujcie dzisiejszego odcinka jeszcze z Bracia Polskiej Farmy, bo będzie widzowie udział z panem, e, nie z panem, tylko z Jasonem będzie, na pewno widzowie wielkie dymy, także zapraszam was na ten odcinek i czekajcie, nie, o piętnastej godzinie.
Tak. Żeby ci kurwa, daję go zaszuka z nim, stary, żeby ci kurwa dalej kurwa nie, nie, nie ciachnął. Krowa nie, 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 nie.
Nie, no ja dzisiaj, ja muszę go tam dzisiaj, coś muszę z nim porobić, nie, bo naprawdę, ten człowiek mnie irytuje, denerwuje, muszę, muszę, muszę po prostu wiedzieć, kto to jest.
O, akurat. Akurat stare snopkę przywiozłem na, na świni, może tam coś zjedzą, kurwa, bo dziś nic nie, nie, nie piszczeli. Sraje kurwa na podłodze na śpią. Nie wiem.
Dobra, to słuchaj, weź tego, tego, jedź po trzydziestkę.
Czekaj, snopkę gdzie dodać? Na górę wypierdaliście?
Weź, nie, wrzuć tam mi do środka, może, nie, bo tam sobie belka jest, tak? Belka tam jest, może tam wrzucić sobie do środka ten świnią.
Bo mieć dwie te. No, no pościelenie, będzie lepiej więcej tego.
Yy, ja to za torem zajadę do, do garażu. Nie, to w sumie czekaj, to możesz pojechać tak, weź, z, yy, no.
Ale słuchaj. Słuchaj, ale mam wszystko, mam wszystkie pełne kurwa przyczepy, kurwa, i rozrzutniki, wszystkie zbożem jest napełnione.
No to się weźmie od tatka przyczepę. Dobra, weź tego, weź Bizona z yy, Amerykę i jedź na to pole z jęczmieniem tam, gdzie jest, to ostatnie pole nasze.
Jęczmień, jęczmień, jęczmień. Obok tego, co kosiliśmy wtedy, tam co, co pokosy zostały, tak?
Yy, tak, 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 jedź na to pole, tam ostatnie mamy to pole, tam podjedź i potem ja tam przyjdę, zacznę kosić, ty pojedziesz yy, trzydziestką na gospodarkę.
Aha, to trzeba zjechać na tym, bo kurwa, to już też tak stoi, to z dwa dni stoi tam na tym polu. Mam szczęście, że na mnie się tego nie ukradli tej trzydziestki, bo to, to trzydziestka też warta jest dużo.
No ale to masz kluczyki przy sobie, to tam wiesz, nikt nie będzie tego, najwyżej chyba, że ktoś paliwo spuści, to to będzie problem wężykiem, nie?
Ale... Patyki. Właśnie nie patrzyli ile paliwa tam jest, może ktoś spuścił w nocy. Ale słuchaj, ale też mogę tam śrubokrętem zapalić z drugiej strony i być to samo.
Ta, albo mogę częściej podkręcać.
W sensie też są drogie, kurwa, wiem, że...
A wiesz, a to nie moje jest, a wiesz, ja tutaj jedź ostrożniej bizonem, bo wiesz, bo to nie jest mój bizon, a mi ostatnio już y, tutaj tego powiedział y, Wiesiek, bo oglądał odcinek i widział, że się zakopałem biz bizonem.
Ale... O. No, ale tam się nic nie stało, tylko letko, kurwa, ale tylko...
No nic się nie stało, ale on widział odcinek i oglądał i dostałem okrzan od niego.
Właśnie, ty, ty, trzydziestka jest więcej warta niż ta sześćdziesiątka cała, kurwa, stary. Bo jest bardziej zabytkowa trzydziestka, to jest wiadomo, kurwa.
O. Więcej jest warta, potem to wiadomo, nie? Dobra, widzowie, opuszczamy ten pług, odczepiamy widzowie pług. Teraz tak, od razu widzowie sobie pojedziemy Zetorem, ja sobie widzowie od razu pojadę Zetorem do... O, cholera jasna, widzowie, pług się przewrócił, a co to się stanęło?
Kurwa, góra. A po co tam zajechałem te pługi, to trzeba było postawić tam z tyłu, no, za, za gospą. Po co to przodem wjeżdżałem?
A co to się widzowie stanęło?
Niepotrzebnie.
Kurwa, szkoda, że sie sieczki nie mam, kurde. A my tylko...
E?
Je... E, a ten Niwa jest na gospie, czy nie ma jej?
Yy, Niwa jest tu chyba na gospodarce. W sumie nawet nie wiem, gdzie jest w ogóle nasz kombajn. Chyba z tyłu stoi, zobaczę zaraz.
Kurwa, to jak sprawdzałeś? Co, ile to to jest, jęczmień?
Nie, nie ma naszego kombajnu. Nie, tutaj stoi na gospodarce, tutaj na początku.
Kurwa, myślałem, myślałem, że złodzieje przyszli, kurwa, kradli.
Nie, stoi na gospodarce. To tak, ja jadę do tatka.
Jęczmień.
Ta tatka chyba oddaliśmy przyczepę tatkowi, nie? To brązową.
Brązową? Yy, chyba tak, nie, muszę sprawdzić.
O kurwa, mać!
Może kurwa ukradli już.
Cholera jasna, jak rzuca. To tak, to zajechałeś to na pole i to ja przyjadę z przyczepą, potem weźmiesz trzydziestkę.
Dobra, już koszę. Jest, po, powiem ci tak.
Kosisz?
Jęczmień sto procent nawożenia, a ty wpryskałeś wtedy chyba z tym.
Ty, ale gdzieś ty kurwa pojechał?
Tutaj.
A ja myślałem, że ty kogoś pole pojechałeś mucić.
Jak kogoś? Kazałeś mi tutaj obok tego ty, kokosów.
Dobra, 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 bo ja patrzę, myślę, a czekajcie, bo przyczepa tak stoi, to trzeba widzowie tyłem zajechać.
To jest chyba czterdzieści arów. Tak?
Tak, widzowie, tyłem trzeba będzie zajechać, tak to widzowie nie, nie wiedziemy, nie wiedziemy tak, widzowie, bo przyczepa ostatnim razem ja odczepiałem, to odczepiałem przodem, dobra.
Tak. A w sprawie tego, tej Ameryki, kurwa, właśnie, kurwa, czego on tego nie założył, tutaj sieczkarni do tego? Nie pasuje. Nam już nie, nie potrzeba słomy. Nie wiem, czy jeszcze będziemy pole jedno sprasować. To mniejsze pole można jeszcze sprasować, bo jest małe, mało kostek tutaj.
Nie wiem, czy trzeba będzie w sumie, po co to mi to więcej.
Bo, je, bo jedno ladę mamy, tak widzieliście w ostatnim odcinku, co prasowaliśmy, co ostatnio, no, jeszcze przed dwa lat, dwa odcinki wstecz, to co prasowaliśmy i zbieraliśmy, to widzieliście, to na, chyba nam starczy nawet na, na pierwszy sezon, na, na drugi sezon, no.
Ta, to tamto, ta, to sumę mamy widzowie teraz pod ostatkiem, nie? Bo ogólnie żeśmy widzowie nie mieli, bidowaliśmy ogólnie te belki, widzowie, co tam bela, co leżała e, u świn, to ogólnie żeśmy widzowie kupowali, nie?
Idzie.
O, kupowaliśmy takiego gościa, który po prostu ma konie, wiecie, ma taką po prostu stadninę, żeśmy od niego kupowali, po prostu nie mieliśmy belek już, nie?
Uży.
No, a teraz widzowie troszeczkę kostek, żeśmy się zaopatrzyli w te kostki, także widzowie teraz troszeczkę mamy.
Pel, kurwa. Yy.
Chyba że te pole się sprasujemy, w sumie nie wiem.
Słuchaj, nie, czy tu kurwa klapę się coś otwiera na górze, żebym zapomniał klapę otworzyć, bo to zbiornik ci nie mieści. <laughs>
Elegancko widzowie, paki widzowie żniwa, to są widzowie ostatnie żniwa, widzowie tegoroczne na Boćkowie, nie?
O.
Także widzowie poglądajcie, mówię, to co widzowie ostatnie żniwa, zostały jeszcze widzowie owiec do koszenia, nie?
Drugie?
Ostatni. No ale mówię, to są widzowie ostatnie już, nie?
No powiem ci, powiem ci, że to już jest tona z jednego przyjazdu, sypie, powiem ci. Koło obiada to będzie ton.
O, ty no, ty dobrze mówiłeś, tam dwie kapuśki widzowie, zobaczcie, widzowie, dwie babki jeszcze zostało.
No, zostawili. Ale co?
A, bo co, nie, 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 nie zmieściło się do kabaryny?
Nie no, na, na całym świecie, kurwa, u nas, kurwa, to coś tam, kurwa, teraz, kurwa, ten, no, nie wiem co oni, oni, o nas co, kurwa, w ogóle, kurwa, te migranci, kurwa, no.
Po, po przedostali się, patrzcie, tylko przez kukurydzę na przyszli, nie?
To, wszystko kukurydza, kurwa. Bo, Bociana zostawili, kurwa, nie poleciał jeszcze?
Dobra.
Ty, nie poleciałeś jeszcze, bocian?
A, bo tam widziałem, no tam ku, ku rowu ten bocian jest, nie? O, zobaczcie, elegancko stoi, stoi, fajnie widzowie, Zetor sto jedenaście, elegancki sprzęt, nie?
No, ale muli, kurwa, szlak.
Patrzcie, kurwa, kurwa.
I na co będziemy sypać? Na te... I co, masz tę przyczepę?
No stoi przyczepka tutaj, no. Ale idzie widzowie, jest ryk bizona, słyszycie widzowie?
Tylko, że wrapa nie ma.
Ryk bizona jest, słychać już. O.
Dlaczego nie ma słychać? A ty więcej, stary, używasz jego bizonem, kurwa, niż, niż swoim niwą.
Ty mi się wydaje, a tam kogo gdzieś włączony już?
To co tylko nie, bo to ci odbija od słońca, bo to dzisiaj jara.
Ej, to się odbija, myślałem, że tam kogoś jest uruchomiony w Bizonie, już osiemdziesiąt procent jest.
Co ty? Jest dobrze wysnięte, widać ziarna są wysnięte, dobrze, słoma jest dobra, puchna. Można już nawet prasować już, bo tak wysnięta już jest normalnie.
Jedzie, zobaczcie widzowie, patrzcie widzowie jak bizon, bizon, zobaczcie widzowie jak, bi, jak polski bizon chodzi, nie? Patrzcie jak elegancko idzie bizon Ameryka. No widzowie, no to jest prosto mali widzowie, no pachnie widzowie tutaj zboże, no to jest widzowie polski klimat, no wakacje, patrzcie widzowie na Boćkowie, nie? Ostatnie żniwa.
Przed ta, czekaj, w wczorajszym odcinku, to jest dzisiaj sobota, to dzisiaj dwa odcinki wletuje.
Tak, widzowie, dzisiaj dwa odcinki mówię, widzowie, czekajcie na odcinek z Bracia Polskiej Farmy, będzie widzowie mega, naprawdę widzowie będzie mega odcinek, nie?
I tu jeszcze jest, może będzie parę odcinków, nie wiem, tam było jakieś komentarze, to nie wiem, czy będziemy teraz odpowiadać.
Były widzowie komentarze, że ogólnie chcielibyście sobie widzowie stała seria Bracia Polskiej Farmy, dużo było komentarzy same, że Bracia Polskiej Farmy. No to sami widzowie zostanie Bracia Polskiej Farmy, tak jak chcecie, nie? O, zobaczcie widzowie jak elegancko.
Kurwa, węże niepodpięte, kurwa, stary, a to masarnia.
E, dobra, to tak, weź tutaj kosz i ja na razie pokazać widzom jak wygląda ta trzydziestka, jak załadowaliśmy te, te, te kostki.
No. Tylko słuchaj, nie wiem, czy ja ruszę w ogóle z tym. Ja będę się bał jechać z tym. Znaczy nie, bo nie pogubił.
Nie no, ruszysz, ruszysz. E, zobaczmy widzowie, co to ogólnie jest. A czekajcie, bo to ogólnie dwie kostki jeszcze zostało. Ty te kostki coś tutaj poukłada, bo tam zabrałeś z końca pola?
No tamto, co leżało w krzakach, tam w kukurydzy leżało, to wziąłem, to, to, to na, na T T dałem.
Dobra. To czekaj, to ja to wsadzę jeszcze na wózko, one może się zmieści jako tako.
Chyba, że na, to na, na czubek, chyba że pasy wziąłeś z domu, nie wiem.
Yy, tak, pasy sobie, ja ci zaraz za chwilę zamontuję te pasy ogólnie, nie? Dobra.
Akurat, wysypię, to, to byś mógł sobie skosić to resztę pola, to jeszcze byś na, na dwa, trzy headery nawet.
Zmieści się. Dobra, a ty potem pojedziesz trzydziestkę, bo ty masz kluczyki w kieszeni, masz?
Mam w kieszeni, nie dawałem tobie.
Dobra, dobra, dobra. To elegancko, to tak, to ja ci zapakuję te kostki jeszcze tutaj coś wejdzie.
Ale słuchaj, powiem na tę ruskę przyczepę, co ja widzę, ale to elegancko ten Zetor pasuje pod to, jest duży, jest na to, jest, jest na równo z tym. Czekaj, bo tu mi muli.
Dobra, ci pasy zapinam jakby co już.
No co powiem wam, to już ostatni, no to jest dzisiaj sobota, no tak można powiedzieć dziewiętnastka koniec, bo to niektórzy tam dostali, kurwa, a my nie dostaliśmy, kurwa, więc mi dali.
No przepremierowo widzowie właśnie niektórzy, ale wiecie widzowie, my będziemy tak samo ogólnie widzowie jak wy, nie? Czyli dwudziestego drugiego października, listopada dostaniecie. My tak samo, więc będziemy zaczyna, od razu widzowie zaczynać farminga dwadzieścia dwa, nie?
Tak widzowie, no.
Dobra, jak tam idzie koszenie?
No takie powiedzieć, yy, takie wejście będzie, tam parę tych, coś tam, jak to, jakie wrażenia.
No parę widzowie tam wiecie, parę filmów po, po, nagramy, wiecie, z oryginalnych normalnie maszynek, tam coś tam, coś tam popykamy.
Zobaczycie.
Zobaczymy widzowie, co czas pokaże. Jak widzowie będzie z modami, zobaczymy ogólnie widzowie, jak będzie to wszystko wyglądać, czy będzie się widzowie łatwo konwertować, no to od razu widzowie będzie się łatwo konwertować.
Hmm.
To myślę widzowie, że nawet i w kolejnym odcinku, jak widzowie tak, w poniedziałek tutaj normalny z, z Farming dwadzieścia dwa, a kolejny odcinek może po prostu będzie już z modami, wiecie co chodzi, z polskimi modami.
O.
Zobaczymy ogólnie, ja muszę się widzowie sam po, popatrzeć, jak ogólnie wszystko wygląda, nie?
Kogut. Kogut się włączył, rura, yy, dawaj na drugą stronę.
Dobra, to siadam, jadę.
Na drugą stronę dawaj. Będziemy sypać na, drugie, na lodówkę. Nie wiem, czy zdąży zajechać.
Dobra.
Tylko jak to się rura otwiera automatycznie, to jak? Czy...
Eee, tam chyba przecież, o, tam automatycznie chyba, bo tam siłownie chyba z tego co ja wiem.
To chyba, że tak. Z której strony jedziesz?
Czekaj, koguta włączę, bo ja koguta zamontowałem, nie wiem po co w ogóle.
Kurwa, zboże, kurwa, gęste jak szlak. Co coś ty kurwa prysku, na to ty kurwa polifoskę dałeś? Co ty kurwa dałeś?
A to ty wiesz, jak mi opryskał elegancko, to wiesz.
Kurwa, te. Bo gęste jak szlak, kurwa jest. A czek jak chodzisz, to jak tutaj jest, człowieku, jak ty chodzisz?
Eee...
No da się chodzić, to nie nawet jest, nie, nie jest takie gęste nawet, może się wydaje.
Dobra, ile jedziesz na godzinę będziesz jechał?
Pięć. Kurwa, czekaj, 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 bo zaraz mijaki będą.
Piątkę.
To tam tylko poprosić.
Dobra, piątka, osiemdziesiąt pięć procent masz, prawie cztery tony zboża, dobra, to elegancko, jeźdź.
Zbieram wylotówkę, dawaj.
Dobra.
Akurat tam do końca dojadę i tobie dam tę resztę na, na, na trzy pokosy będziemy akurat. Tak to wysypię, ile tam wchodzi te przyczepy tutaj dużej strony?
Yy, tutaj wchodzi pięć, pięć ton, równe, równe pięć ton wchodzi.
No bo tam, tamtej autosanki, co to chyba ze zbożem, z pszenicą jest, to też trzeba, tam chyba cztery wchodzi, jest mniejsza chyba od tej ruskiej, co nie?
E, tak, ona jest troszeczkę mniejsza, bo tam chyba wchodzi cztery i pół, to wchodzi pięć, coś, coś pięć, około pięć jest.
No i trzeba posprzedawać to zboże, tam w magazynie mamy, się już mar marnuje, kurwa, to na zimę, na zimę lepiej sprzedawać, bo jest wyższa ta cena, bo to, to jest środek lata, i dzień, już końcówka lata, można tak powiedzieć.
Dokładnie, tutaj końcówka lata, mówię, to są widzowie ostatnie żniwa, nie? Dzisiaj macie widzowie ostatnie żniwa na, na tej serii na Boćkowie. E, tak może powiedzieć sobie, że chyba zakończenie serii widzowie zrobimy tutaj.
Jest, no.
To w sumie chyba ten dzisiejszy odcinek zakończenie serii, bo większość widzowie chciała, żeby to było Bracia Polskiej Farmie została, nie?
Ale słuchaj, no nawet no mówili nawet, ob, odby, obydwa nawet mówili, że można zostawić na Boćkowie i na bracia, tylko kurwa w Farmingu dwadzieścia dwa trzeba było jakieś coś nowego zrobić, nie wiem, serial.
Mapka. Mówię widzowie, nie wiem widzowie jak to jeszcze będzie wszystko wyglądało.
Właśnie.
Mówię, muszę, ja się muszę widzowie na razie zobaczyć co i jak widzowie wygląda, jak to wygląda widzowie w sprawach modyfikacji, jak to będzie konwertowane. Mówię, jak będzie widzowie łatwo, szybko, to myślę widzowie, że szybko dostaniecie odcinki z nowymi modami, z niewydanymi, po prostu w farmingu Polska seria ruszy, nie?
Siadasz? Albo, słuchajcie, albo przerzucimy od razu te, tam mówiliście, przerzućcie bracia polskiej farmie do Farminga dwadzieścia dwa.
No.
Kurwa, tylko mapę trzeba wiedzieć najpierw skądś, kurwa, wynająć.
No to wiecie, głównie tak, myślę, że widzowie z modami myślę, że nie będzie jako tako problemu, ale z mapami myślę widzowie, że to trzeba by troszeczkę na mapę dłużej poczekać niż na mody, nie? Moim zdaniem tak będzie, tak jak zawsze.
Chyba, że to, chyba, że, słuchaj, chyba, że prosto będzie, to kurwa tylko konwert, tam tekstury pozmieniać i będzie działać normalnie, to nie wiem, może prościej będzie jakoś.
Nie wiem, zobaczymy, nie? Dobra, weź trzydziestkę, zapal tam i jedź go na gospodarstwo, zawieź te, te, zawieź te kostki, nie? Tam się potem wyładowuje tam na górę, wiesz, na, na, na stodołę tam, nie?
Czekaj, dobra. O.
Się wyładowuje do, na strych.
A to ja wiem, tam wiem, że wyczyściłem miotło, yy, szorowałem tam ten, ten, bo tam było tak opierdolone, upierniczone, pojęczone, wszystko było, wiesz.
No. Zobaczcie, widzowie, coś mi się ogólnie tutaj skrzeszyła tekstura, bo widzicie, tam dalej widzę normalnie ściernisko, a tutaj po prostu widzę normalnie z, po kultywacji, nie?
Tylko a,
Tak dziwnie troszeczkę.
słuchaj, sprawa tego, tych, tych Farminga dwadzieścia dwa, jestem ciekaw, jakie tam tekstury będą, czy lepsze będą to niż ty Farmingu dziewiętnaście, czy kurwa, ty słomy to wiesz, tej kurwa, nie wiem, tam zboża.
No, wiem, wiem, wiem. Y, powiem ci, że na innych youtuberów, którzy oglądałem, powiem ci, że ładna, ładna, fajna ta pszenica.
No.
Rzepak ogólnie mi się widzowie bardzo podoba, ale tak szczerze widzowie mówiąc, to zobaczymy jakby jest z tymi teksturami.
Słuchaj, no.
Pewnie zapewne każdy by ich osób pozmienia, bo widzicie, ta ładna trawa, którą widzowie tutaj mam na Boćkowie, powiem wam, że ładna jest, nie? Także na pewno widzowie ja sobie zmienię pewnie w farmingu, nie? Żeby była ta, co jest tutaj na Boćkowie, myślę, nie?
A, to, to dobra, dobra. Tylko słuchaj, teraz jak będziesz jechał, to do dosypiesz, bo to brakuje tutaj jeszcze piętnaście procent. To akurat to jeszcze będziesz miał.
No to dobra. Eee, I też widzowie, powiem wam, że wiecie, co mi się ogólnie widzowie podoba w Farmingu dwadzieścia dwa nowe, eee, to jak jest widzowie, to z tym terenem, że się e, fajnie teren się maluje. Chodzi mi o to widzowie, że te kwiaty, które mają na przykład takie malowane tutaj przy rowie, nie?
A, no to.
To od razu fajnie widzowie, że to wprowadzili od razu w podstawowym, że można sobie to malować, nie? Bo prawda, co prawda widzowie, można było to zrobić po prostu w dziewiętnastce, ja, miałem, ja też miałem to widzowie tak zrobione, no ale to trzeba było widzowie dopisać po prostu specjalne linijki do mapy, nie?
Dobra, to jadę.
W X M L-u, nie? A tutaj widzowie to już na podstawie, już na podstawie zrobiono, także to jest widzowie zajebiste, że to w to się zaopatrzyli i to zrobili, to mi się bardzo podoba, nie?
Słuchaj, w sprawie tej trzydziestki, to ja będę już powoli chyba jechał z tym ladą polską, bo to jest co żyć, to jest prawie, no, same kostki ważą, ile oni mają po czterysta chyba litrów, tak?
To dawaj, dawaj, jedź, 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 nie? Tam jest coś, że koło chyba pięćdziesięciu kostek, nie?
No, z pięćdziesięciu kostek będzie.
A jedna kostka ile może widzowie ważyć?
pięć kilo?
pięć kila? No, coś koło piątki będzie, nie?
No, a zależy jak jest gnój taki fest, wiesz, wielkości to złapało.
Jak jest mokrawe, to wiadomo, nie? I też chodzi o rodzaju, wiesz, yy, grubsze czy jakie wąskie, wiesz, co chodzi, no, szerokość, nie?
Ale, ale też zależy od mieszanki też, bo można być z owca, to masz chyba cięższe jest jak chyba
To też zależy, kto jakie robi w realu. Tak, z owsa to wiadomo, widzowie, z owsa to widzowie jest wiadomo, że cięższe jest, nie?
Z jęczmienia to...
Zobaczcie, kurwa, gele, zobaczcie, widzowie, fajnie pipcie wyjeżdża sobie na drogę asfaltową, nie?
Tylko zapomniałem kaskadę trochę za późno włączyć, ale dobra, tabliczka jest, wszystko jest.
Ja w to tutaj kończę mucić, to dokończymy widzowie mucić, wrócimy na gospodarkę i tam będziemy kończyć odcinek, nie? Jeszcze możecie widzowie łapeczkę stawić, kto jeszcze nie stawił do tego momentu, nie? No, no to czekać mordeczko, stawię tutaj.
Właśnie.
I wyczekuj kolejnego odcinka jeszcze z braci dzisiaj, nie? piętnastej.
Zostawiajcie, du zostawiajcie dużo łapeczek, bo już farming tuż, tuż już za progiem, tylko trzeba łapkę wcisnąć i suba na kanale i akurat będzie elegancko się pracowało.
No, będzie widzowie elegancko, nie? Widzowie czekamy, jutro widzowie poniedziałeczek i widzowie ruszamy z farmingiem nowym, nie? Myślę, że widzowie od razu będę widzowie, myślę, że będę łatwo chyba mody przekonwertować, to szybko zrobimy tę serię polską, nie? Myślę, że tak, tak, myślę, tak będzie, nie? Zobaczymy, jak sobie coś pokażę, nie? Razie nie będę mówił, bo wiecie, to różnie będzie, nie? Ale mówię, myślę, że będzie dobrze, nie? No dobra, jak to widzę sprawa z tym? dwa i pół. Yy, dwa i pół litrów. Czekajcie, bo coś widzowie ogólnie pipcia przerwało, nie wiem, gdzie jest pipciu, gdzie jest pipciu, czekajcie, bo nie słychać coś. Co tam się wydarzyło? Czekajcie.
A nic, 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 jadę normalnie, kurwa. Tutaj kurwa jakiś ten głupek, kurwa, szkło tu wywalił, kurde, i chciałem coś tam.
Aha. A coś tam się stało?
Nic się nie dzieje na razie.
O właśnie widzę, że jest właśnie z kostkami, widzę. Widzę, widzę, no, widzę, coś tam jedzie z kostkami.
Muszę tu ominąć bardziej, bo to kurwa coś co chwilę rzuca, kurwa.
No, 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 rozumiem.
Muszę tam na tamtą stronę zajechać, bo nie tą stroną, pod prąd muszę teraz jechać, bo tam coś rozwalił jakiś tych gwoździe czy coś.
Dobra. No, bo ja tutaj mówię, ja to widzowie kończę, praktycznie zostało mi to ostatni przejazd, to ciekawe sobie mogę widzowie na szybciej jechać, nie? To myślę widzowie tak pojedziemy sobie z te siedem, siedem widzowie, nie? Żeby nie zapachało jeszcze. siedem, myślę sobie.
O kurwa ściwa.
Coś stało?
Ja piernicze, widzowie, co to się tam narobiło? Pipciu do rowu wjechał, co on tam narobił? Ja piernicze, jak ty coś w ogóle jechał na oczy?
Pierdolę.
Jak ty to widziałeś? Cholera jasna. Ja, wszystkie kostki się porozwalały. Pasy się, pasy się odpięły?
No pasy kurwa szczeliło, od, od razu kurwa.
Ale dlaczego ty wjechałeś tam do rowu?
Jak do rowu, tak mi zarzuciło, chłopie, tutaj nie zapatrzyłem dobrze, to ominąłem tutaj gwoździe, a tam dalej było jeszcze skrawa...
Jakie gwoździe znowu? Jakie gwoździe?
No tatka kurwa jakiś jechał, ten zostawił kurwa z gromy chyba jechał i jechał całą paką dużą.
Cholera jasna, pokaż jak to wygląda.
Gwoździami. No co kurwa, zarzuciło mnie, pak wypierdoliłem, ja pierdzielę, nieźle. Powiem ci, trochę na, na bok mi tylko na, na, narzuciło, nieźle.
Jezu Chryste, widzowie, wszystkie kostki w wodzie leżą, całe kostki zamoczone.
No.
Trzydziestka, widzowie, pana tatka w roju wylądowała, mu i jego jeszcze wózko, ale przecież on mnie zabije, chłopie.
To zabije, kurwa, to trzeba było kurwa najpierw pomyśleć, kurwa, co to, to się nam drogę daje, to najpierw.
Najpierw trzeba było pomyśleć, żeby się go zapytać, żeby w ogóle jego sprzęt wziąć, bo ja nawet nie zapytałem o to.
A jego nie tak nie ma, on wyjechał ci kurwa na czasy chyba.
Cholera jasna, coś ty Pipciu narobił.
Co ty chcesz ode mnie? trzydzieści dalej chodzi. <laughs> Nie zamoczyła się.
Trzydziestka chodzi, jak ty żeś jechał w ogóle, co ty się stało?
Mówiłem ci stary, kurwa, tu minęłem, jechałem pod prąd. Czekaj, w tę stronę, czekaj, w tę stronę? Nie. Czekaj, jak czekaj, w którą stronę jechałem?
Coś ty narobił?
O, w tę stronę, ty, na ten pas zjechałem, jechałem od tamtej strony, od twojej.
No.
Tu, yy, czekaj, tu minęłem. Czekaj, tu minąłem, jechałem tędy. Chciałem tutaj zjechać, a tutaj gdzieś gwoździe były.
No.
Zapatrzyłem się, zarzuciło mnie, koło mi przybiło. No i tutaj kurwa jakoś tak z krawędzi mi zjechało i kurwa wpadłem do środka. Do, do, do tego.
Cholera jasna, to co my teraz będziemy z tym robić?
Nie wiem, gdzieś krzaka schować.
Przecież to kurwa kupę kostek leży normalnie w wodzie, to przecież tak policja przyjedzie, to by i taka czy...
Nie.
Przecież to my dostaniemy taki mandat, że na, nasza gospodarka pójdzie na śmietnik.
Jak? Ja tylko te w wodzie to się zmarnowały, ale te co na, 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 na ladzie są, to, yy, to dobre są, jeszcze suche. To co stąd będzie.
No dobra, ale jak żeś ty głupku jechał, żeby to tak skręcić?
To kurwa ja. Masz szczęście, że całkiem nie przewróciło na bok, bo tak, tak było, że masz mały potok jest.
O cholera jasna.
Jakby był większy potok, to by bardziej nachyliło mnie, to już w ogóle to by było.
Cholera jasna, no nic widzowie, czekajcie widzowie, ja pojadę tym bizonem jeszcze to wysypać, ten zbiornik i bierzemy się widzowie za robotę, bo widzicie widzowie, jak to policja za chwilę, chwilę wpadnie, dostaniemy takie mandat, że się nawet nie wypłacimy, że gospodarka pójdzie na śmietnik, nie?
Chyba że straż przyjedzie, straż przyjedzie mini-grantowa.
Czekajcie. Kurwa, cholera jasna, jak on to jechał?
Dlaczego jest gasel, kurwa, tą trzydziestkę?
A nie było widać tych gwoździ na drodze?
No właśnie się kurwa nic nie widać. No co ty chcesz widzieć, człowieku, jak to były takie gwoździe, ci powiedzieć, już są w, w oponie w środku, kurwa, teraz trzeba sobie opony wymieniać.
Co tu teraz będziesz?
Dobra, wysypałem, dobra, czekajcie widzowie. Oj, cholera jasna, dzisiaj nie miało być wypadku. Co to się wydarzyło? Normalnie nie mogę wrócić na gospodarkę już? To, to widzowie, cała trzydziestka w wodzie, silnik zatopiony.
A nie źle, to ty by zapiało się łańcuch.
Całe kostki w wodzie, patrzcie, co to się stanęło, kto to będzie wyciągał?
O, patrz. O, wiechajster tutaj dasz łańcuch, wiechajster do góry, pyk, jeszcze hmm. czym przyjdzie i tyle.
Cholera jasna, widzowie, zobaczcie, co się wydarzyło.
Chyba że pchałby do tyłu.
Cała trzydziestka w roje wylądowała. Pipciu w szoku chyba jest.
A ty z twojej perspektywy to lepiej to widziałaś, kurwa, gdzie zarzuciło.
Nie wiedziałem tego, ja wiedziałem tylko, że, że byłeś w rowie, już wiedziałem.
Nie? No to chuj, to, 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 to chyba, że on ma kamerę.
I że kostki leżały tutaj po prostu porozwalane na ziemi już.
W tym budynku. Nie, tam Bacio, Bocian widział, kurwa, może coś tam widział, jak mi rzuciło, no, to nie wiem, na tym dachu.
Cholera jasna. Dobra widzowie, my się bierzemy widzowie za sprzątanie tego całego burdelu tutaj, bo zobaczcie, no cholera jasna, no to patrzcie, co się wydało, nie? No przecież to wypadek widzowie, to nie ma widzowie na to czekać, to trzeba widzowie się brać za robotę i tyle, nie?
Kurwa, jeszcze na biegu stoi.
Bo mówię, jak to policja przyjedzie, to możemy mieć problemy z tym narobić, nie?
A to do paki, to do tego się zrywa, to do, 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 do wierzka pojadę, do tego żuka zapakujemy te kostki i chuj.
Dobra, także widzowie, zabieramy się za, za sprzątanie tego całego tutaj, mówię, syfu. E, zostawcie łapeczkę widzowie w górę po dzisiejszym materiale, jeżeli wam się podobało, zostawcie dużo łapeczek. Wyczekujcie dzisiejszego kolejnego odcinka o godzinie piętnastej z udziałem Jasona, z Bracie Polskiej Farmy, możliwe zakończenie po prostu zakończenie serii, zobaczymy jeszcze, także mówię, wyczekujcie, nie będę was tutaj jeszcze, wiecie, nie będę wam mówił co będzie, nie, bo będę was trzymał w napięciu.
Nie.
E, subika na kanale, mówię, ten kto nie subskrybuje kanał, zostaw subika, bo mówię, z Farmingo dwadzieścia dwa ruszy tablica z boku, po prostu będzie się wyświetlać na początku odcinka, będzie dziesięciu ostatnich subskrybentów, także jeżeli chcecie znaleźć na tej tablicy już, to zostaw teraz subika, napisz tutaj komentarz, komentarz z hashtagiem chyba Ursusy albo Ursus, ja ci przypnę serduszko, dzisiaj ze mną był pijany tutaj kierowca, który nie potrafi jeździć w ogóle ciągnikiem, ostatni raz po prostu wsiadasz do kogoś do ciągnika, pożegnaj się.
Dzisiaj to samo. O. Jep. Czekaj, to jest w ogóle jakiś moczar dobry? Kurwa, jaki moczar, stary, bym gniarni wywalił.
To to jest mokre teraz, to, to z tego nic nie zrobisz.
No co, powiem chyba no, no, do zobaczenia chyba na następnych odcinkach, kurwa, z Bućka i czekamy na Farminga dwadzieścia dwa, już poniedziałek ruszamy z kopyta, no cześć, zobaczenia widzowie, hejo!
Także trzymajcie się mordeczki do kolejnego odcinka ze serii Bracie Polskiej Farmie. Dzisiaj widzowie godzina piętnasta, także bądźcie jutro widzowie godzina, nie wiem, któraś tam widzowie, która wpadnie odcinek nowy z Farminga dwadzieścia dwa, także oczekujcie. Także kurwa nara!